Bóg jest obrońcą, jest obrońcą swojego ludu, obrońcą swoich ludzi i to wielokrotnie się pojawia na kartach Nowego Testamentu, Starego też, czasem wprost, a czasem nie wprost. Przypomniał mi się taki kawał o studentach. 3 tygodnie do sesji Bóg mówi do świętego Piotra: idź, zobacz, co się dzieje u studentów. Święty Piotr idzie, ogląda, wraca do Boga, no i jak? No słuchaj, studenci uniwerku uczą się, studenci medycyny uczą się, a studenci polibudy balują. 2 tygodnie do sesji Bóg mówi do świętego Piotra: idź, obczaj, co tam się dzieje. Święty Piotr idzie, wraca. No i jak? No studenci uniwerku uczą się, studenci medycyny uczą się, studenci polibudy balują. Na dzień przed egzaminem Bóg mówi do świętego Piotra: idź, zobacz, co tam się dzieje. No to wraca święty Piotr, Bóg pyta, no i jak, jak? No słuchaj, studenci uniwerku uczą się, studenci medycyny uczą się. No a co ze studentami polibudy? Modlą się, a Bóg na to i właśnie im pomożemy. W tym odcinku chcę też Wam powiedzieć, że za wieloma cudami Boga stoi modląca się kobieta, czy to babcia, czy mama. I podam Wam świadectwa, przykłady takich właśnie interwencji Bożych przez wytrwałą modlitwę mam i babć. Bóg naprawdę jest moim obrońcą, naprawdę jest Twoim obrońcą. Powiedział, że On przyszedł, aby służyć, a nie żeby Mu służono. Mi się czasem tak wydaje, że to jest trochę na wyrost, że tak naprawdę, no to prawda, ja powinienem bardziej Bogu służyć i powinienem się wykazywać i powinienem przynosić Mu wianek, czy wianuszek, czy dzbanek, czy kosz dobrych uczynków i wtedy On, przeliczając te rzeczy, powie, jemu pomożemy. A tak jak trochę w tym kawale, nie? To <laughs> niekoniecznie tak jest, bo ci studenci nic nie przynieśli, nie przynieśli swojej nauki, nie przynieśli tego, co tam powinni wyryć do tego egzaminu, a Bóg im pomógł. Nie do końca ta historia jest taka zupełnie nieprawdziwa w tym kawale. Posłuchajcie, co mówi o tym Pismo Święte i gdzie są przykłady potwierdzające, że często miłosierdzie Boga względem ciebie, względem mnie jest większe niż sprawiedliwość. Ale zanim jeszcze ten przykład, ten fragment z Pisma Świętego, który mówi, jak Bóg bardzo broni swoich ludzi, uświadommy sobie to, że Bóg naprawdę chce, żebyśmy Go prosili o pomoc. Bóg naprawdę chce nam pomagać i przede wszystkim wiadomo, chce nam pomagać przez obmywanie nas z grzechów, obmywanie nas z winy, oczyszczanie nas. I to jest najważniejsza rzecz. Ale też chce pomagać nam w prozaicznych rzeczach. W prozaicznych rzeczach. I to nie jest tak, że my nie mamy Go prosić o bardzo konkretną pomoc w konkretnych sytuacjach. Bo sam uniżył się, czyniąc bardzo prozaiczną rzecz jako sługa w stosunku do swoich uczniów. Posłuchajcie fragmentu.
Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, który był przepasany. To była czynność przeznaczona dla niewolników. Wtedy ludzie nie mieli butów za bardzo, albo mieli jakieś sandały proste, więc te nogi były ciągle, można powiedzieć, ufajdane. I mycie nóg było czynnością taką codzienną, bardzo codzienną. Nawet ciężko ją do czegoś porównać teraz, no bo my tak butów nie pastujemy codziennie, czy można powiedzieć, no nie wiem, nie obcinamy paznokci codziennie. To było jak mycie rąk, powiedzmy, taka konieczność. Przez to, że nogi były ciągle brudne. I Jezus wykonuje czynność bardzo prozaiczną, bardzo przyziemną i to jeszcze mało tego, przeznaczoną dla niewolników. Tak, przeznaczoną dla kogoś, kto naprawdę nie liczy się, jest nieważny nikogo. Przychodzisz do domu, masz niewolników, wystawiasz giry, nawet nie patrzysz na tego niewolnika i on ci myje te nogi. Do takiej czynności zniżył się Jezus. To nie był gest taki pusty, o popatrzcie, ja tak zrobię. On chciał to uczynić, bo kochał swoich uczniów. Owszem, to przede wszystkim wstęp do odkupienia grzechów, do obmycia z grzechów, ale przez czynność, przez konkretną pomoc. I jak zareagował święty Piotr? Inni przejęci tą miłością pozwolili umyć te nogi, pewnie w milczeniu, pewnie w szoku, ale widzieli ten gest, zrozumieli to, że Jezus z miłości myje im te nogi, ale nie Piotr. On powiedział, nigdy nie będziesz umywał mi nóg. I często we mnie, być może w tobie jest taka postawa, nie Boże, ja to zrobię, Ty to zostaw. Bóg owszem, nie pomoże nam, jak nie chcemy. Nie obmyłby Piotrowi nóg, gdyby on ostatecznie się nie zgodził. Powiedział i nogi, i całe ciało, i wtedy dostąpił tej pomocy, tego miłosierdzia Bożego. Okej, a teraz wracam do tego fragmentu, który mówi, że Bóg bierze w obronę wszystkie swoje dzieci, bierze je bardzo konkretnie w obronę. Posłuchajcie. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca, nie zadręczała mnie. Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? W tym fragmencie, zobaczcie, Jezus nie pyta o winę tej wdowy. Okej, możemy się domyślić, że wdowa jest tu symbolem kogoś niewinnego, oskarżanego nieuczciwie i potrzebuje obrońcy, ale nie ma pytania o to, tak? Więc nie wiemy, jaka jest sytuacja. Być może jest taka, że ona też sprawiedliwość powinna być jakaś wymierzona. I być może, to jest oczywiście moja interpretacja, jest tak, że w tym sytuacji miłosierdzie Boga bierze górę nad sprawiedliwością i On bierze ją w obronę, żeby ją ratować przed skutkami swoich czynów. Więc ten kawał o studentach może być prawdziwy, ale pyta się właśnie Bóg, pyta się Bóg na końcu, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, jak przyjdzie na ziemię? Czy znajdzie wiarę? I w tym kawale jest wiara tych studentów.
którzy się nie uczyli i Bóg im pomaga. Ja nie chcę powiedzieć oczywiście, tak jak przed chwileczką mówiłem, że nie ma sprawiedliwości, nie ma jakby konsekwencji swoich czynów, ale Bóg jest większy od tego. I jeżeli potrzebujesz obrony, jeżeli potrzebujesz wstawiennictwa w jakiejś sprawie, która nie jest do końca czysta, może w sensie nie wszystko zrobiłeś dobrze, to wiedz, że Bóg jest twoim obrońcą, że Bóg jest moim obrońcą i możesz Mu powierzać się, możesz powierzać się Jego miłosierdziu, Jego działaniu. A jest obiecane w tym słowie, że On weźmie cię w obronę. Weźmie cię w obronę. Ewangelizując na ulicy bezdomnych albo osoby, które są na granicy bezdomności, na granicy wykluczenia, wychodzą z więzień i trafiają na ulicę, zdarzają nam się takie osoby, gdzie w rzeczywistości duchowej od razu przychodzi rozeznanie, że bardzo trzeba im pomóc, że trzeba się na nich skupić i dać im taką pomoc od noclegu, przez terapię, przez ośrodki, przez modlitwę wstawienniczą, przez zawiezienie do kapłana, aby mieli sakramenty. I co jakiś czas zdarza się taka osoba, gdzie naprawdę Pan Bóg tak nas jakby motywuje i też daje nam środki, żeby jej bardzo mocno pomóc, żeby wyciągnąć ją jakby naszymi rękami, ale wiemy, że mamy wielkie wsparcie Boga przy tym wyciąganiu człowieka. I to widać, nie? To się od razu udaje, to jakby idzie, można powiedzieć, spłatka. Bóg bardzo mocno interweniuje w życiu tego człowieka. I ja też duchowo tego doświadczam, widzę. I czasem mówię tym chłopakom, których wyciągałem, Pan Bóg bardzo się o ciebie upomina. Bardzo jakby tak można powiedzieć, pozytywnie zagiął parol na ciebie, bo czuję to, widzę, co się dzieje wokół, jak cię wyciągamy, ile się opcji otwiera dla ciebie. I za każdym razem, gdy jest taka osoba, pytam go, a słuchaj, a czy przypadkiem w twojej rodzinie, często te rodziny są kompletnie porozwalane, rozwody, alkoholizm i tak dalej, wydaje się kompletnie upadłe rodziny. Ale pytam, czy w twojej rodzinie było na przykład twoja mama czy babcia, nie prowadziły cię do kościoła, nie modliły się za ciebie? I słuchajcie, za każdym razem, za historią takiego cudownego działania, mocnego działania, ratowania człowieka, stoi odpowiedź tak, a rzeczywiście moja babcia się za mnie modliła, moja babcia prowadziła mnie do kościoła, moja mama się za mnie modliła. I jestem przekonany, że modlitwa kobiet szczególnie, ale w ogóle anonimowych ludzi, ludzi, którzy gdzieś wytrwale się za kogoś modlą, w rodzinie właśnie mamy, babcie przynosi niesamowite owoce. Po prostu, można powiedzieć, wymusza na sercu Boga pomoc konkretnej osobie. To też jest przykład świętej Moniki, mamy świętego Augustyna, nie? Jak się modliła wytrwale za niego, jak on doznał wielkiego nawrócenia. Także to jest na taką pociechę. I pamiętam kiedyś Orzech mówił kazanie, w którym to był taki czas, że wszyscy się podśmiewali, dużo osób się podśmiewało z moherowych babci, nie? I Orzech się wkurzył na kazaniu, mówi to ostro, jak to on, o ty łosiu tam jeden, śmiejesz się z tej babci moherowej, a ona się modli za ciebie od lat i może tylko dzięki jej modlitwie jeszcze kompletnie nie skundlałeś, kompletnie nie spadłeś, twoje życie się trzyma jakoś, nie rozsypałeś się zupełnie. Tak mówił Orzech, bardzo, jeszcze dużo ostrzej niż ja to mówię.
Więc wierzę, że tak jest, że modlitwa wytrwała właśnie mam, babć, dziadków, bo też mężczyźni się przecież modlą, przynosi owoce i wymusza, pozytywnie wymusza na sercu Ojca działanie. I właśnie w ostatnim roku doświadczyłem dwóch takich boskich interwencji na takich właśnie osobach, za którymi była modlitwa. Ostatnia taka interwencja była w czwartek, w ten czwartek, który minął, w której naprawdę widzieliśmy działanie Boga, wspieranie nas, jak działa przez nasze ręce. Przez to, że ktoś tam kiedyś modlił się za tego człowieka, ten człowiek jest na drodze do uratowania, do całkowicie odnowy. W jednej chwili z sytuacji, gdzie nie miał gdzie spać, nie miał gdzie jeść, otworzyły się trzy ścieżki. Natychmiast otrzymał nocleg, natychmiast otrzymał sakramenty i okazało się, że jest dla niego miejsce w fantastycznym ośrodku, który może mu pomóc. Już się właśnie zwalnia, wszystko podane na tacy. Bóg wziął go w obronę i weźmie mnie, i weźmie Ciebie. I dlatego proszę Cię, Boże, przymnóż nam wiary w to, że chcesz nas brać w obronę, że chcesz nas wyciągać, chcesz nam pomagać. I proszę Cię, wzmacniaj w nas wytrwałą modlitwę za innych, w naszych mamach, naszych babciach, ale i w nas, mężczyznach, żebyśmy modlili się wytrwale za innych i nie ustawali. Amen.